Witaj w podcaście Business Marketer, w którym poznasz praktyczne sposoby wsparcia sprzedaży i rozwoju firmy dzięki nowoczesnemu marketingowi B2B. W pierwszym sezonie udostępniam zupełnie za darmo w formie podcastu moją książkę ABC Marketingu B2B. Zapraszam, Łukasz Kosuniak. Content marketing. Paliwo Twojej marketingowej maszynerii. Content marketing, niezależnie od tego, czy występuje w B2B czy w B2C, ma zawsze jedno zadanie: zdobyć umysł i serce klienta za pomocą bardzo atrakcyjnych, przydatnych treści. To jedno z najczęściej wymawianych przez marketerów wyrażeń, które doczekało się wielu definicji. Z tego odcinka dowiesz się m.in., dlaczego marketerzy muszą skończyć z opisywaniem jedynie cech produktów, jakie treści są wartościowe, jak zbudować strategię content marketingu i dlaczego to się opłaca. Czym jest content marketing? Do mnie najbardziej przemawia wyjaśnienie zaproponowane przez Content Marketing Institute. Definicja. Content marketing, czyli strategia oparta na tworzeniu i dystrybucji wartościowych i spójnych treści, które mogą pozyskać i utrzymać odpowiednio zdefiniowaną grupę docelową. Strategia ta ma ostatecznie zaowocować wymiernymi korzyściami dla organizacji, która ją stosuje. Jest to pojemna, ale jednocześnie dość precyzyjna definicja. Ciebie powinno interesować oczywiście to, jak można ją zastosować w marketingu B2B. Content marketing nie polega na tworzeniu jakiejkolwiek treści. Chodzi o treść, która jest wartościowa i ważna dla klienta. Tu pojawia się pierwszy zgrzyt, bo marketerzy często tworzą treści, na które patrzą z własnej perspektywy. Wprowadzamy nowy produkt, trzeba stworzyć katalog, prezentację sprzedażową, ulotki, trochę gadżetów i jak najszybciej wszystko wysłać do klientów. Tajemnicą Poliszynela jest zaś to, jak wiele tych materiałów zalega w magazynach albo przyczynia się do nasilenia efektu cieplarnianego, gdy używa się ich jako podpałki do pieca. A to dlatego, że marketerzy podczas tworzenia treści myślą o jak najlepszym opisywaniu cech produktów, licząc na to, że klient wszystko zinterpretuje i dopasuje do swoich potrzeb biznesowych sam. To oczywiście fikcja. Klient nie jest zainteresowany samym produktem. Nie ma czasu na przedzieranie się przez gąszcz opisów cech, korzyści i wartości dodanych, jakie ten zapewnia. Klient ma swoje problemy i wyzwania, którym stara się sprostać. Tylko to go interesuje. Będzie chciał rozmawiać jedynie z partnerem, który przekona go, że zna jego problemy i ma sposób na to, aby część z nich rozwiązać. W B2B sprawa jest jeszcze bardziej skomplikowana, ponieważ w procesie decyzyjnym bierze udział zazwyczaj kilka osób, różniących się wykształceniem, rolami oraz indywidualnymi celami i ambicjami. Jaka jest wartościowa treść? Pewnie zapytasz, drogi marketerze, skąd wiadomo, jakie treści są wartościowe? Tu właśnie zaczyna się strategia content marketingu. Na początku niczego nie tworzysz. Na początku pytasz. Najlepiej bezpośrednio. Pierwszym etapem tworzenia strategii content marketingu jest zbudowanie profilu klienta, zwanego buyer persona.
Dzięki niemu nie tylko poznasz jego potrzeby i obawy, lecz także dowiesz się, jak wygląda proces decyzyjny i kto bierze w nim udział. Strategia content marketingu. Tak zagregowane dane pozwalają Ci na stworzenie dobrej strategii. Przy czym podkreślanie roli strategii nie jest tu przesadą. Większość problemów z content marketingiem bierze się właśnie z jej braku. Wyobraź sobie redakcję dziennika, w której podczas kolegiów redakcyjnych zamiast ustalania tematów codziennie dyskutuje się o tym, ile stron ma mieć wydanie, czy stron gospodarczych nie zastąpić sportowymi oraz do kogo tak naprawdę chce się dotrzeć. Treści w gazetach się zmieniają, ale pewne procesy są powtarzalne. Redaktor naczelny musi wiedzieć, jakie są misja i ogólny przekaz dziennika, a redaktorzy działów do kogo adresują swój przekaz i jakimi treściami mają zapełnić szpalty. Nieprzypadkowo odnoszę się tu do przykładu z mediów. Content marketing upodabnia bowiem działy marketingu do wydawnictw. W niektórych zespołach marketingowych, które realizują spójną strategię content marketingu, faktycznie odbywają się kolegia redakcyjne. Zazwyczaj raz w tygodniu, czasem raz w miesiącu, ale są one podstawową formą koordynowania działań kontentowych. Planowanie treści z wyprzedzeniem oraz wcześniejsze ustalenie przebiegu procesów akceptacji, reformatowania, publikacji, promocji i analizy skuteczności pozwalają ocenić, jak dużo pracy potrzeba do realizacji projektu i jak uniknąć przykrych niespodzianek. Korzyści z content marketingu. Druga część definicji content marketingu mówi o tym, że celem tej strategii jest wygenerowanie wymiernych korzyści biznesowych dla organizacji, która ją stosuje. Wprowadzenie w życie strategii content marketingu jest rewolucją i wymaga sporo pracy, co może sprawić, że zdecydujesz się na porzucenie utartych schematów, w których tak dobrze ci się funkcjonuje i rozpoczęcie czegoś zupełnie nowego? Odwołajmy się do przywoływanych już analiz Content Marketing Institute. Firmy, które wdrożyły content marketing, zauważają zmiany w trzech obszarach biznesowych: zwiększenie sprzedaży, optymalizacja kosztów, wzrost jakości bazy klientów i ich lojalności. Content sprzedaje. Pozytywny wpływ content marketingu na sprzedaż bierze się z tego, że większość procesów zakupowych rozpoczyna się od rozeznania w internecie. Google lubi treści unikatowe i o jak najwyższej jakości, dlatego content marketing pozwala się przedostać w wyszukiwarce bliżej potencjalnego klienta. Jeżeli na tym etapie umiejętnie przeprowadzisz tego klienta od wstępnego zainteresowania do porównania dostawców, twoi handlowcy zyskają sporo punktów przy pierwszym kontakcie. Content pomaga zaoszczędzić.
Oczywiście tworzenie wartościowych treści również kosztuje, ale odpowiednia strategia, o której posłuchasz w kolejnych odcinkach, i dobrze dobrane narzędzia sprawiają, że koszt skutecznego dotarcia do odbiorcy staje się mniejszy niż w przypadku tradycyjnych metod. Dodatkowo wartościowa treść pozytywnie wpływa na pozycjonowanie i daje oszczędności np. w wydatkach na AdWords, choć nie zalecam zmniejszania tej pozycji kosztowej do zera. Content przyciąga wartościowych klientów. Content marketing pozwala na dotarcie do klientów, którzy potrzebują Twoich produktów. Dobra strategia treści, realizowana za pomocą odpowiednich narzędzi, np. marketing automation, pozwala na wyedukowanie klienta, zanim dojdzie do pierwszej rozmowy sprzedażowej. Oznacza to mniej przypadkowych uczestników Twoich konferencji. Dzięki temu jako marketer tworzysz bardziej wartościowe leady. Klienci, którzy doceniają Twoje treści, są też bardziej lojalni, ponieważ traktują Cię nie tylko jako potencjalnego dostawcę, lecz także jako eksperta w dziedzinach, które ich interesują. Połącz wodę z ogniem. Wartościowa i skuteczna treść łączy więc dwie perspektywy. To, co chcesz zakomunikować, zostaje zweryfikowane z perspektywy rzeczywistych potrzeb i problemów klienta. W części wspólnej tych dwóch zbiorów powstaje przekaz dla niego atrakcyjny i znaczący, który pozwala Twojej organizacji osiągnąć cele biznesowe. Podsumujmy. Content marketing nie jest zupełnie nowym wynalazkiem. Marki przyciągają klientów w ten sposób od ponad 100 lat. Jednak zmiany w procesie pozyskiwania informacji i przeniesienie w zasadzie całego researchu do internetu sprawiły, że oparcie komunikacji na wartościowych i atrakcyjnych treściach stało się koniecznym elementem każdej dojrzałej strategii marketingowej. To wszystko w tym odcinku podcastu Business Marketer. Jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie subskrybuj nas na Twojej ulubionej platformie podcastowej. Wszystkie odcinki podcastu i dodatkowe materiały znajdują się na stronie businessmarketer.pl, gdzie znajdziesz też link do zakupu mojej książki ABC Marketingu B2B.